Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do krótkiej recenzji najnowszego dekodera telewizji internetowej. Jest to dekoder marki Arris, model V I P siedem tysięcy trzysta. Jest on dostarczany w ramach platformy MatteBox. Jak pewno może wiecie, firma MatteBox dostarcza gotowe rozwiązania, jeżeli chodzi o telewizję internetową, dostarcza gotową platformę, z której korzysta bardzo dużo podmiotów, na przykład dostawcy internetu lokalni, którzy oferują w ramach usługi również dostęp do telewizji internetowej, na przykład hotele, pensjonaty, jak i spółdzielnie mieszkaniowe, które dostarczają Wam też sygnał telewizyjny właśnie poprzez telewizję internetową, czy też na przykład nawet telewizje kablowe, które też obecnie coraz częściej korzystają właśnie z telewizji internetowej. Ponieważ tak dużo podmiotów korzysta z platformy MatteBox, to również bardzo dużo osób w swoich domach właśnie posiada tego typu urządzenia, czy też poprzednie modele urządzeń marki Arris, na przykład wykupując dostęp do telewizji internetowej u swojego dostawcy internetu. Do tej pory urządzenia marki Arris to były głównie modele V I P czterdzieści trzy zero dwa, pięćdziesiąt trzy zero pięć, pięćdziesiąt trzy zero pięć W. To były takie okrągłe, jak tutaj widzicie, pudełeczka i one były oparte tylko o własny system przeznaczony do odbioru właśnie tej telewizji internetowej. W przypadku modelu V I P siedem tysięcy trzysta, który niedawno został wprowadzony na rynek, mamy urządzenie oparte o system Android T V, czyli urządzenie, które oferuje nam znacznie więcej możliwości, ponieważ oprócz dostępu do telewizji internetowej mamy możliwość też instalowania aplikacji V O D, aplikacji społecznościowych, przeglądarek i tak dalej. Czyli mamy tak naprawdę pełny SmartTV, który możemy podłączyć do naszego telewizora i korzystać nie tylko z telewizji internetowej, ale również właśnie z tych wszystkich platform V O D. Dlatego też jeżeli korzystacie z poprzednich wersji dekoderów marki Arris, to jeżeli ten dekoder Wam się spodoba, to możecie oczywiście u swojego dostawcy zapytać, czy jest możliwość właśnie wymiany starszego modelu na model Arris V I P siedem tysięcy, model, który chciałem Wam dzisiaj nieco bliżej pokazać. Na początek oczywiście szybko zawartość zestawu. Jak widzicie, w zestawie mamy sam dekoder. Jest to taki dość typowy Android Box, pudełeczko w miarach mniej więcej dziesięć na dziesięć centymetrów. Oczywiście wyposażone już w łączność Wi-Fi na pokładzie zarówno w paśmie dwa cztery, jak i pięć gigaherca. Jak widzicie, mamy dwa porty U S B, do których możemy podłączyć urządzenia zewnętrzne. Jeden port U S B trzy zero, drugi port standardowy dwa zero. Yy, od spodu podgumowane nóżki, jedna dioda L E D informująca nas o pracy urządzenia. No i teraz to, co najciekawsze, to tylny panel. Oczywiście oprócz wejścia zasilania, wyjścia H D M I, mamy też złącze sieciowe LAN.
dzięki czemu możemy podłączyć internet nie tylko bezprzewodowo, ale również kablowo. No i mamy złącze optyczne S P D I F, złącze, które obsługuje również Dolby Audio, tak więc tutaj jeżeli chodzi o podłączenie jakiegoś zestawu zewnętrznego kinodomowego, to będziecie to mogli oczywiście podłączyć. Pilot, jak widzicie, nieco bardziej rozbudowany niż w przypadku poprzednich Arrisów, ponieważ mamy tutaj w górnej części dwa przyciski do szybkiego uruchomienia aplikacji GoOverTV, czyli aplikacji do telewizji internetowej i przycisk do telewizji V O D Prime Video. Jeżeli chodzi o pozostałe funkcje, to oczywiście tutaj też całkiem nieźle rozplanowane funkcje. Mamy program telewizyjny, info, aplikację V O D, oczywiście strona główna wstecz i dostęp do wszystkich aplikacji. Przyciski do multimediów. Jak widzicie, jest też wbudowany mikrofon i obsługa asystenta Google, czyli możemy sterować dekoderem głosowo, wyszukiwać sobie informacje, korzystać z asystenta Google i tak dalej. Oczywiście regulacja dźwięku, zmiana kanałów i tutaj przyciski do funkcji na przykład nagrywania. W zestawie zasilacz i jest też przewód H D M I. Ok, to teraz sobie podłączmy ten dekoder i zobaczmy sobie jego możliwości. Ok, dekoder mamy już podłączony. No i jak widzicie, mamy tutaj klasyczny Android T V. Android T V, może od razu sobie sprawdźmy, jaka to jest wersja tego Androida. Sprawdźmy sobie informacje o tym urządzeniu w systemie Android. No i jak tutaj widzicie, jest to Android T V w wersji jedenastej poprawki z września dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli tutaj jak najbardziej ok. Teraz, żeby poznać nieco bliżej parametry tego urządzenia, to skorzystajmy z aplikacji A I D A sześćdziesiąt cztery, która powie nam nieco więcej odnośnie tego urządzenia. No i teraz zobaczcie, A I D A sześćdziesiąt cztery pokazuje nam, że na pokładzie jest procesor A M Logic. Dokładnie jest to procesor czterordzeniowy, rdzenie Cortex A pięćdziesiąt pięć taktowane zegarem dwa przecinek cztery megaherca. Do tego mamy dwa giga pamięci RAM i osiem giga pamięci wewnętrznej. Oczywiście część zajmuje nam system Android, no i też część pochłaniają nam aplikacje, które sobie zainstalowaliśmy. Tak więc po zainstalowaniu aplikacji testowych i kilku aplikacji V O D pozostało mi tutaj jakieś trzy giga pamięci wolnej. No i może zobaczmy sobie jeszcze grafikę. Jest to Mali G trzydzieści jeden. Oczywiście A I D A nam pokazuje teraz rozdzielczość Full H D, natomiast jest to dekoder, który oczywiście działa w cztery K, to sobie za chwileczkę jeszcze zobaczycie. I teraz jeżeli chodzi o poziom zabezpieczeń Widevine, to zobaczcie, mamy vendor Google, no i mamy poziom zabezpieczeń L jeden, czyli możemy oglądać aplikacje V O D w tych najwyższych rozdzielczościach. Natomiast no, mam dla Was niestety jedną gorszą wiadomość, a mianowicie nie ma dostępnej aplikacji Netflix na to urządzenie. Nie ma certyfikacji dla Netflixa i Netflixa niestety nie będziecie mogli zainstalować. Poza tym wszystkie aplikacje, jak widzicie, Prime Video, Max, Pilot, Player, Kanał Plus, Disney Plus, to wszystko działa bez problemu na tym dekoderze. Możecie doinstalować też Kodi i inne wtyczki V O D, więc tutaj z tym nie będzie problemu, więc jak widać możliwości są bardzo duże, natomiast no, zdecydowanie brakuje mi tutaj aplikacji Netflixa, z której no, wiele osób bardzo często korzysta. Tak więc to jest taki na razie jedyny minus, jeżeli chodzi o to urządzenie. Oczywiście w dekoderze możemy instalować sobie dowolne aplikacje ze sklepu Google Play, dowolne oczywiście oprócz tego Netflixa. I tutaj są wszystkie aplikacje pod Android T V, czyli dokładnie tak jak w telewizorach z Androidem, czy też innych urządzeniach opartych o Android T V, czy też Google T V, czyli aplikacje przystosowane do łatwej obsługi pilotem zdalnego sterowania. Jeżeli chcecie, żeby sprawdzić Wam, czy jest jakaś dana aplikacja w sklepie, to oczywiście piszcie w komentarzach, postaram się to dla Was jeszcze sprawdzić i Was tutaj o tym poinformować. Teraz przechodzimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o tutaj działanie tych aplikacji V O D, to oczywiście pokażę Wam to najlepiej na aplikacji YouTube, jak to wygląda. Oczywiście jest to klasyczny YouTube, czyli mamy tutaj pełne wyszukiwanie wszystkich materiałów wideo. Możemy sobie to wszystko wyszukiwać dokładnie tak jak w telefonie, tablecie czy też w telewizorze z Android T V. No i przejdźmy sobie do odtwarzania materiałów wideo. Jak widzicie, bardzo szybkie uruchamianie tutaj tych materiałów. Pełna płynność działania. Tutaj też świetna jakość obrazu. Od razu sobie teraz zobaczmy na informacje odnośnie rozdzielczości. I jak widzicie, przy jakości możemy sobie wybrać rozdzielczość maksymalnie cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czyli tutaj jak widać wszystko działa świetnie. Ja mam wybraną rozdzielczość w tym momencie dwa K. Zobaczmy na statystyki dla nerdów. No jak widzicie, wszystko się potwierdziło, rozdzielczość dwa K bez problemu jest tutaj wyświetlana. Jeżeli macie dobre łącze internetowe, to oczywiście możecie filmy w cztery K z pełną płynnością sobie oglądać. Wyjdźmy na chwileczkę jeszcze sobie do tego głównego menu. Spróbujmy sobie jeszcze otworzyć jakieś materiały z kodekiem A V jeden, bo to jest też bardzo istotne, czy będzie obsługiwany ten kodek w tym dekoderze. I zobaczcie, film z kodekiem A V jeden bez problemu jest odtwarzany, czyli ten dekoder ma pełne wsparcie dla kodeka A V jeden.
Ok, jeżeli chodzi o pozostałe aplikacje, to oczywiście możecie je sobie dodawać do głównego paska przyciskiem plus. Dodajemy daną aplikację, którą mamy zainstalowaną, możemy z niej tutaj sobie bardzo łatwo korzystać. Sterowanie bardzo proste za pomocą właśnie dołączonego pilota. Jak widać, obsługa banalnie prosta i też jeżeli chodzi o samo działanie, nie ma tutaj najmniejszych problemów. Pozostałe aplikacje oczywiście możemy przeglądać, wchodząc do zakładki aplikacje. I tutaj mamy wszystkie aplikacje, które sobie zainstalujemy w tym dekoderze. Jak widzicie, ja sobie na przykład doinstalowałem przeglądarkę internetową, zainstalowałem sobie tutaj prostą grę wideo. Tak więc jest to dodatkowy plus przemawiający właśnie za wyborem urządzenia z systemem Android T V. Ok, tyle odnośnie samego systemu Android, aplikacji V O D. Teraz przejdźmy do aplikacji GoOverTV, czyli aplikacji do oglądania telewizji. Aplikację już myślę dobrze znacie z moich poprzednich recenzji. Po lewej stronie macie stronę główną, następnie telewizję, wideo i moje wideo, czyli nagrania, które będziecie rejestrowali. Dostęp do wszystkich kanałów telewizyjnych. Tutaj możecie oczywiście przeglądać całą listę kanałów, możecie uruchamiać dowolną telewizję, oczywiście w ramach waszego pakietu, który będziecie mieli wykupiony. Jeżeli chodzi o czas zmiany pomiędzy kanałami, no to jak widzicie, no trwa to pewno około dwóch do trzech sekund, natomiast jest to typowe dla telewizji I P T V, telewizji internetowej, więc tutaj nie możemy się czepiać. Jakość obrazu myślę, że bardzo dobra, szczególnie na kanałach, które nadają wyższej rozdzielczości. Oczywiście mamy dostęp do bardzo przejrzystego E P G, gdzie widzimy listy kanałów, widzimy obecnie nadawane pozycje programowe, to wszystko możemy sobie przeglądać, uruchamiać, przeglądać sobie pozycje, które będą w następnej kolejności. Oczywiście mamy tutaj usługę cofania się w czasie, czyli możemy sobie odtwarzać materiały, które już były nadawane tutaj do siedmiu dni wstecz. Możemy też zatrzymywać, wznawiać odtwarzanie materiałów. U góry zakładka kolejny dzień, tu mamy możliwość przeglądania programu na kolejne dni, ale mamy też możliwość właśnie cofnięcia się o te siedem dni wstecz i otworzenia sobie tego materiału w czasie rzeczywistym. Oczywiście dostęp do tych wszystkich usług będzie uzależniony od tego, jaką ofertę wykupicie u swojego operatora. Czy będziecie mieli właśnie ofertę z cofaniem, z zapisywaniem, z nagrywaniem, czy tylko dostęp do kanałów na żywo. Również ilość tych kanałów, ich dostępność jest uzależniona od waszych operatorów. Tak więc będziecie musieli to ustalić już u waszego operatora, no i oczywiście wykupić sobie odpowiedni pakiet. Tak więc tutaj tyle odnośnie na dzisiaj tej aplikacji.
I myślę, że chyba tyle odnośnie samego urządzenia. Podsumowując, jeżeli do tej pory korzystaliście z telewizji internetowej od waszego dostawcy i mieliście urządzenia typu Arris, nie wiem, pięćdziesiąt trzy zero pięć, pięćdziesiąt trzy zero pięć W, a nie macie telewizora z funkcjami SmartTV, no to myślę, że warto zapytać waszego dostawcy o model Arris V I P siedem tysięcy trzysta, czy możecie wymienić sobie urządzenie na ten wyższy model, dzięki któremu, jak widzicie, zyskacie tak naprawdę nieograniczone możliwości, jeżeli chodzi o aplikację V O D. Natomiast jeżeli macie nowszy telewizor już z funkcjami SmartTV, z dostępem do wszystkich tych aplikacji V O D i jedynie korzystacie z samej telewizji internetowej, no to myślę, że bez problemu możecie pozostać przy dekoderach serii V I P pięćdziesiąt trzy zero pięć czy pięćdziesiąt trzy zero pięć W i wykorzystywać je właśnie do oglądania, do zarządzania telewizją internetową. Ok, z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego urządzenia, chcielibyście, żebym coś dla Was jeszcze sprawdził, to oczywiście piszcie w komentarzach, będę na bieżąco starał się odpowiadać na Wasze pytania. Yy, No i cóż, ja ze swojej strony proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale SmartTest. Cześć!